Dzień dobry w dzisiejszym odcinku z właśnie Robloxa. Jak pewnie wiecie, mój content jest tak beznadziejny, że e, zacząłem nagrywać Robloxa. Jak myślicie, który poziom e, musiałem mieć, żeby włączyć tą grę? W którą, jak powiem, że już od dawna nie grałem. To jest, można powiedzieć, że taka moja od dawna mi- zagrana misja właśnie w właśnie w Robloxie. O kurczę. O kurczę. O kurczę. O kurczę! Kurczę, ja chyba <clears throat> będę się powtarzał. Ale jak dawno ja nie grałem w tę grę. Tak dawno, że zapomniałem. No chodzi w Robloxa, bo gier tu jest masa. I są tworzone przez inne osoby. Teraz próbuję uciec właśnie, widzę. A! Aha. Jakby co, ja tu w ogóle nie grałem, więc dlatego chyba jestem taką se osobą. Wy to chyba wszystko widzicie. Właśnie to jest właśnie Roblox. Ym, różne są tu gry i tak dalej, ale no po prostu content mi się skończył, postanowiłem nagrać Robloxa, moją pierwszą grę na moim kanale, która się pojawiła, tylko może nie z tej właśnie hmm, minigierki. O, albo wolę miasto. Wolę to. Ja nie wiem, co to jest, ale piszę city. Ja, ja lubię miasta. Chodźmy do miasta. O, city, super. Chociaż to na odcinku dostanę. Pfu.
Nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi. To jest teraz jakieś głosowanie pomiędzy playerem, że ktoś jest y, traitor, czyli ktoś jest ukryty. A to ciekawe, odcinek nie będzie trwał zbyt długo, bo to jest tylko... Aha. Y, aha, dobrze. Jest kilka osób, nie rozumiem zbytnio o co, o co tu biegam. Ale na pewno trzeba jakoś tam wejść. Tylko właśnie, żeby tam wejść, trzeba coś zdobyć. Nie wiem, jakieś klucze, coś. A! Kurczę. A, spadłem. Aha, dobrze. Dobrze, to ja dołączę jeszcze raz, widzowie. No coś mi przyszło. A, no to. A i oczywiście przypominam o zasubskrybowaniu, dodaniu łapkę w górę, ponieważ to jest ważne. A dlaczego, e, już to mówiłem na początku, dlaczego postanowiłem nagrać jednak tego Robloxa. <clears throat> Ponieważ content musiałem sobie e, ten pożyczyć. A tak naprawdę w sumie co to za różnica, jeżeli... Oj. W sumie co to za różnica, widzowie, jeżeli yy, i tak to ktoś z zagranicy to nagrywał, a później jakiś yy, ktoś z Polski to sobie wziął. Na to tym nie mówi, tylko bierze. O.
Znajomy doszedł, którego poznałem w sumie w Robloxie to wow, bardzo dawno. Well, uh, the police garden pig. A, to jest... Uh, ktoś, ktoś do mnie dzwoni. Nie. A, ja jestem. Okej, ja mam wyznaczony jakiś czas. Nie wiem do końca. E, jak się stąd wychodzi? Może poczekam chwilę, wiecie co? Czekajcie. The player... E, aha. Dobrze, bo mnie... E, bo tu musiałem wytłumaczyć. O, cześć. Słuchaj, no. Potrzebuję... E, potrzebuję czegoś. Chodź tu. No kurczę, piszą do mnie, jak nie wiem. Jak się bije? A, tak się bije. Dobra, dobra. Nie tym przyciskiem. Ale dużo takich osób tu jest. Właśnie, spad spadła ta osoba, którą tutaj złapałem w sumie. Kto to otworzył? O, złapała. Hmm. Zbytnio nie ogarniam tej gry. Znaczy chodzi tej minigierki. O co tu chodzi? Znaczy, już coś ogarnąłem przecież, no. Czemu gadam, że nic nie umiem? Coś tam ogarnąłem. Na pewno, że trzeba łapać właśnie innych graczy. Kurczę. Uciekł mi. W piwnicy, że ktoś może być przecież. O, game over, wygraliśmy. Znaczy, <clears throat> w sumie ja wygrałem, bo ja zacząłem. Więc y, takie coś. Chociaż te dziesięć minut dobijmy, widzowie. Tutaj jeszcze chwilę, w ogóle coś mi przyszło. A. A, bo już rozumiem, wiem kto do mnie, wiem kto już doszedł y, do mnie.
Właśnie doszedł do mnie jeden z... No doszła osoba, którą znam osobiście. O, wezmę tu. Tak, chętnie. E, jest to, nie powiem kto, ale ja ją znam osobiście. Tutaj nawet teraz gra ze mną. Ja zbytnio nie lubię Robloxa, dlatego ja się, z-, znaczy z nią rozmawiałem na Messengerze, mogę powiedzieć. E, druga sprawa to to, że e, właśnie nie gram w Robloxa, więc on do mnie zbytnio nie pisze. Rozmawiałem tam czasami, ale to, to bardzo rzadko. Halo? Is... E, mam pytania. Drzwi są za mną otwarte. Mogę wyjść? A nie, bo jestem oczywiście upośledzony i nie umiem stąd wyjść. Typowe, e, logika w grach. A nie, ale przecież tam było. Tam były z tyłu drzwi. Dlaczego nie postanowiłeś wyjść? Koleś. Jakbym wpadł pewnie do tego, to bym... O, ty jedna. Ja tu szukam czegoś. Hop, hop, hop. Czy ona umarła? O kurczę. Ucieczka. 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 Uciekamy. Nikogo tu w sumie nie widzę. O! Jakaś... A! Ej, zobaczmy. O, dobrze. Ja cię. Przestraszyłem się w takiej grze. Wow. Dobrze. To będzie ostatnia runda i kończymy tą grę. Ale tylko coś sprawdzę.
Słuchajcie widzowie, mam też pomysł na taką serię, która to seria by się nazywała Retro Gry, w której bym opowiadał o, włączał jakąś grę retro i bym o niej opowiadał. I mam do was w sumie zasadnicze takie pytanie, czy byście chcieli na przykład taką y, grę, że retro, y, że retro gra, że tutaj ten. Co wy na to? Retro gra, czyli na przykład, nie wiem, ja tu mam na przykład z retro gier, jeżeli miałbym mówić Pizza Tycoon dwa. Moja chyba trzecia gra, którą e, mogłem grać. A, ta osoba jest tą Piggy, okej. I też e, nie mogę jej teraz znaleźć. I jeszcze zaraz, ta gra druga to była, jeżeli ją bym znalazł, e, Airline Tycoon, jeszcze wersja Deluxe. Ha. Taki to nie widzieliście. Znaczy nie wiem, to są stare gry, więc pewnie większość widziała, ale mówię tylko tak, ponieważ o niej... Znaczy słyszałem, bo słyszałem, bo ją przecież mam. Ale też w nią gram. Paletę wezmę. Paletę kolorów. Kurczę, zabrał klucz. Tam, je... Tam się właśnie ona włącza. A! Super. Nie ma to, jak próbujesz wejść, a okazuje się, że tam ktoś już jest. Myślałem, że jej nie ma. Super. Dobrze, ale tu jest źle. Myśl, znaczy tam też był chyba niebieski klucz. Dobrze, wiecie co widzowie? Nie będę się w to bawił. Ja tu kończę. Tutaj macie mój kanał, tutaj macie mój odcinek. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!